Marcus Rashford latem dość nieoczekiwanie trafił do FC Barcelony. Mistrz Hiszpanii wypożyczył Anglika z Manchesteru United, zachowując sobie możliwość wykupu. Dobre występy w Katalonii nie przeszły bez echa w jego poprzednim klubie. Jak informuje The Telegraph, szkoleniowiec angielskiej drużyny, Michael Carrick, rozważa możliwość sprowadzenia Rashforda. To mogłoby znacząco zmienić sytuację Roberta Lewandowskiego. Dla wielu kibiców FC Barcelony wydarzeniem letniego okienka transferowego było ściągnięcie Joana Garcii. Sprowadzony od lokalnego rywala Espanyolu golkiper szybko wygrał rywalizację z Wojciechem Szczęsnym, stając się jednym z istotniejszych elementów zespołu. Latem Duma Katalonii wzmocniła również linię ofensywy. Bardzo interesująco na dłuższą metę zapowiada się transfer Roony'ego Bardghjiego. 19-letni Szwed zdążył już pokazać na boisku próbkę swoich możliwości. Zdecydowanie mniej oczywistym ruchem mistrzów Hiszpanii było wypożyczenie z Manchesteru United Marcusa Rashforda. Skrzydłowy przez lata był uważany za jedną z największych nadziei angielskiego futbolu. Ostatnie miesiące nie były jednak dla niego udane. Podczas gdy Czerwone Diabły notowały kolejne kompromitujące wyniki, Rashford został wysłany na wypożyczenie do Aston Villi. Gdy wrócił do klubu, nie mógł liczyć na miejsce w składzie. Przeprowadzka Anglika do Katalonii szybko okazała się znakomitym ruchem dla obu stron. Hansi Flick otrzymał kolejnego zawodnika do głębi składu. Sam Rashford natomiast pokazał, że w swojej karierze nie powiedział jeszcze ostatniego słowa. Statystyki 28-latka mogą imponować. Rashford w rozgrywkach ligowych w 19 spotkaniach strzelił 3 gole i zanotował aż 8 asyst. Jego występy w Lidze Mistrzów są jeszcze bardziej okazałe. W 7 spotkaniach wicemistrz Europy uzbierał 5 goli i 4 asysty. FC Barcelona, negocjując z Manchesterem United umowę wypożyczenia Rashforda, zastrzegła sobie możliwość transferu definitywnego. Mistrza Hiszpanii ma to kosztować około 30 milionów euro. Przez dłuższy czas wiele głosów wskazywało na to, że Katalończycy finalnie zdecydują się na taki ruch. Plany pokrzyżować im może nowy trener Czerwonych Diabłów, Michael Carrick, chociaż pierwotnie zatrudniany jako tymczasowy szkoleniowiec, w swoim debiucie wygrał z Arsenalem i Manchesterem City. W obliczu tych rezultatów nie jest wykluczone, że Manchester United zdecyduje się na dłuższą współpracę ze swoim byłym zawodnikiem. W związku z tym The Telegraph informuje o zakusach Carricka, by latem sprowadzić Rashforda z powrotem na Old Trafford. Anglik ma widzieć swojego młodszego kolegę z boiska w planach na następny sezon Premier League. Póki co jednak nie wiadomo, jak na powrót do ojczyzny zapatruje się sam Rashford. Można być jednak pewnym tego, że utrata Rashforda byłaby kosztowna dla Manchester FC Barcelony.
Niewykluczone, że strata jednego z cenniejszych zawodników ofensywnych wpłynie na sytuację Roberta Lewandowskiego. Kontrakt kapitana reprezentacji Polski z dumą Katalonii wygaśnie z końcem czerwca. Hansi Flick może nie chcieć pozwolić sobie na odejście kolejnego napastnika, zwłaszcza biorąc pod uwagę sytuację finansową klubu.